I will follow you, follow you down.
Hejka kochani, witam się z Wami serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Wyglądam śmiesznie, bo mam peeling na skórę głowy nałożony i wiecie co, włączyłam tak na chwilę, możecie tam w odbiciu w lustrze zobaczyć program, taki dokument na Kanał Plus o dziewczynce, która ma na imię Lili i mieszka, jest to Polka i ona mieszka, ośmioletnia Lili mieszka w Norwegii i jej rodzice nie są już razem i rodziców ma Polaków. I właśnie jest dokument, że dziewczynka próbuje zrozumieć życie dorosłych i teraz jest na tą chwilę u taty swojego i po prostu taki jest ten film bardzo taki kurde dla mnie, że bardzo mnie tak łapie za serce, aż mi się ryczeć chce, bo jestem wrażliwa na takie tematy. Bardzo fajny program, jak inaczej po prostu się zachowuje i jak jest u taty. Takie, no bardzo fajny dokument, możecie zobaczyć.
Nie wiem, być może są.
Teraz tata ją odwozi do mamy, ale mega jest ten, to jest taki dokument, wiecie co, pierwszy raz takie coś widzę.
No, coś tam
A wczoraj, dobra, teraz się odwrócę w tą stronę, a wczoraj oglądałam film na Netflixie, bardzo Wam polecam serdecznie, który się nazywa Cela 211. To sytuacja się dzieje w Meksyku, w więzieniu bardzo rygorystycznym. Bardzo Wam serdecznie polecam. To jest właśnie tak, Cela 211. Obejrzcie sobie mega. To jest w ogóle serial, który ma tam po pół godziny takie odcinki są. No i co chcę Wam jeszcze powiedzieć? Idę właśnie myć głowę, będę myła pewną metodą. Zobaczymy, czy mi się sprawdzi. Jak coś, to będę Wam robiła przebitki.
No, przyjadę jutro, ale bym ci ją...
No i tyle. O, a teraz jest pokazane, jak ten tata
I bym ci dostarczył ją.
tu w lusterku, mogę Wam tak pokazać, bo nie chcę mi się odwracać. Teraz jest pokazane, jak tata ją przywiózł do mamy. Nie wiem, jak daleko mieszka ta była żona tego pana. I już przywiózł córkę do domu. O.
Taki dzidziuś jest w brzuszku, widzisz? On jest taki normalny dzidziuś.
O.
To jest jego kupa. To jest łożysko takie pępowiną, wiesz? Że to się odżywia.
No i to już jej mama i oglądam dalej. A Was zapraszam na tego vlożka.
Się robi pępek.
<laughs> Jestem już w łazience, zaraz biorę się za ten etap mycia, właśnie zmywania tego peelingu kwasowego do włosów i ja go używam 2 razy w tygodniu. Ja dzisiaj make-upu w ogóle nie będę miała. Tak wygląda moja skóra z bliska, możecie zerknąć.
Wiadomo, tu teraz w ogóle mam ciężkie dni i tak mnie w ogóle brzuch boli, że mówię Wam, tutaj jakieś dwa gongi, ale ogólnie nie jest źle. I chciałam Wam bardzo serdecznie polecić, kiedyś Wam w Denku pokazywałam jedno opakowanie, bo już zużyłam, tu już mam następne. To jest taki peeling właśnie kwasowy do skóry głowy z firmy Joanna. Powiem Wam, że bardzo ładne opakowanie. Takie tutaj właśnie z takim fajnym atomizerkiem tu odkręcamy. I pojemność 150 ml jest napisane kwas kwasowy do skóry głowy, kwasy AHA, ekstrakt z pomarańczy, cytryny, borówki, trzciny cukrowej, syropu klonowego. Tak? Ja za to płacę 7 euro, tak. 7 euro i fajne są. I właśnie teraz będę kupowała sobie bardzo ładny zapach i bardzo fajnie oczyszcza skórę głowy. Powiem Wam, już jedno opakowanie zużyłam, to jest drugie, nie mam już na zapas i muszę jeszcze kupić 3 sztuki. Ostatnie, ponieważ na razie są 3 na sklepie i chcę je kupić, bo je lubię, a nie wiadomo, kiedy Marta właśnie przywiezie następny zakup, a ja już będę miała na zapas, więc jest mega, bardzo się cieszę i Wam bardzo, dziewczyny, polecam. Nie wiem, ciekawe ile Wy macie, ile w Polsce to kosztuje. Dajcie mi znać, jakbyście, jak może stosujecie, a jak nie, no to właśnie jestem ciekawa, jaka jest kwota tego. I dziewczyny, zobaczcie, jaki mam odrost na... A włosy, dopiero jestem umówiona na 3 kwietnia do fryzjera, a mamy luty. No to zobaczcie, marzec cały i ja nie wiem, normalnie jeszcze półtora miecha można powiedzieć, tak? Ja nie wiem, to jak mi te włosy urosną, no tak mi powiedziała fryzjerka, zdejmę tego klipsa. Tak mi fryzjerka powiedziała, że dopiero za taki okres czasu mam przyjść. No, ja nie lubię w ogóle, powiem Wam, chodzić z odrostem. Ja robię same pasemka, dziewczyny. No zobaczcie, jaki jest odrost. No kurde, masakra, tak mi szybko rosną. A osoby, które, nie wiem, które by chciały z polecenia, co ja używam, no to cały czas namiętnie bardzo Wam serdecznie polecam. Tak, ta odżywka dwufazowa, widzicie, tu jest płyn, a tutaj taka pianka do włosów zestresowanych. Ja będę to polecała, ponieważ to jest ze śluzem, ze ślimaka, to jest bardzo świetna rzecz. A jeżeli tego nie chcecie za bardzo kupować, to Wam polecę. Polecę Wam, no co ja Wam mogę polecić, jak tutaj była tonizująca woda. Tutaj mam właśnie wodę z filtra, możecie niegazowaną sobie wlać i tak chyba z 10 kropli mam chyba olejku rycynowego.
Tak, olej rycynowy tutaj jest zmieszany i po prostu psikacie sobie na skórę głowy i tak, i po długości, po prostu najlepiej to psikać sobie włosy po długości. Powiem Wam, że to też daje mega czad. Tutaj jest, no, rozmaryn. Nie rycynowy, tylko rozmarynowy chyba. Ja już sama nie wiem, czy rycynowy, czy rozmarynowy. Nie, rozmaryn. Tak, rozmarynowy tutaj mam taki olejek indyjski. Czysty, tak, taki mam olejek i ten olejek właśnie sobie dodaję. Ja jeszcze się upewnię i za chwilę Wam dam znać, czy to jest na pewno rozmarynowy. Zaraz zobaczę w moich notatkach i zaraz przyjdę do Was i Wam dam znać. Dziewczyny, właśnie zerknęłam i tak, jest napisane na butelkę 150-200 ml wody albo takiej z butelki, czy gazowanej, czy tam, wiecie, po prostu, czy z filtra jak macie. Bierzecie sobie 20 kropli, wlewacie do właśnie olejku rozmarynowego i żeby to było w sprayu i tak sobie stosujecie taką kurację co mycie i polecam Wam też mega, bo ja też stosuję i jestem pod wrażeniem. Na zmianę, jak nie ta odżywka, to ten spray z tym właśnie olejkiem rozmarynowym i będą Wam włosy rosły jak na drożdżach. Polecam Wam, ponieważ powiem Wam tak, oglądam dużo dziewczyn z Polski i nie wiem, o co w ogóle chodzi, ponieważ nie wiem, każdy ma swoje zdanie, no wiadomo, można napisać to zdanie, można doradzić komuś coś, ktoś nie musi się z tym zgodzić oczywiście, ale oglądam jedną osobę i cały czas jej coś tam radzę, dobrze oczywiście, bo wiadomo, nie można być jakimś podłym człowiekiem, no ale ta dziewczyna po prostu nie zwraca na to uwagi. No chciałabym jej pomóc, bo wiadomo, że jak ktoś coś wie i przetestuje na sobie, to można polecić komuś dalej, prawda? A jak ktoś w ogóle nie słucha i cały czas wypytuje, doradźcie mi, doradźcie, a ja polecam, więc no szkoda, przykre to jest trochę, no ale to tak na marginesie. Dobra, idę myć tą głowę, zobaczymy, czy w ogóle coś z tego wyjdzie. Tak wyglądają włosy przed umyciem, są długie, nieświeże, ale zobaczymy. W ogóle chcę wydobyć skręt i zobaczymy, czy mi się uda tą metodą. Jak nie, to trudno, będę wiedziała, że to nie dla mnie, a może będzie też w tym problem, ponieważ nie mam typowo szamponu do włosów wkręconych. Mam tylko właśnie ten krem do wydobywania, tak jak Wam już kiedyś go pokazywałam, krem do włosów kręconych, więc on mi się na pewno przyda. Termoochronę oczywiście też mam. O, termoochrona i tyle na razie. Dobra, biorę się za mycie.
Dziewczyny, tak oto tym sprzętem z Philipsa wydobyłam lok. No nie wiem, jak to wygląda, ale lok jest. No powiedzcie mi, że nie ma loka na ten krem. Jeszcze tutaj popracuję na tą stronę, na tej stronie, ale powiem Wam, zobaczcie, jakie piękne są te włosy, jak się świecą. Jeszcze tu końcówkę, o widzicie, jeszcze tu muszę podsuszyć, bo są mokre, ale ogólnie powiem Wam, że lok powstaje, aż jestem w szoku. W ogóle, jak to kurde wygląda. A z tyłu? Ja pierdziu. Muszę wziąć lusterko, żeby się zobaczyć. O kurde, jak dużo tych włosów. Dziewczyny, co myślicie? No kurde, takie lekkie są. I tam było jeszcze z tej metody napisane, że nie czeszemy włosów. Nie czeszemy już i to jest w ogóle chyba metoda z hebeurodomaniaczki, chyba coś takiego. Ale ładne te włosy, kurde, dziewczyny. Piękne. Dobra, suszę dalej. Jak wysuszę, to się chyba jeszcze odezwę, ale ładne, kurde. Pięknie wyglądają. Dajcie znać. Dziewczyny, tak wyglądają moje włosy w efekcie końcowym. Wydobyty skręt leciutki, wiadomo, ja nie mam jakichś włosów mega kręconych, żeby ten efekt był nie wiem jaki, ale takie mam pofalowane i właśnie z tą końcówką tego dyfuzora chciałam zobaczyć, jak raz na ciepło, raz na zimno, jak wydobędzie się skręt. Jest tych włosów dużo, bo czuję, jak ich jest dużo. No i tak się prezentują moje włosy, więc to tak chciałam sobie zobaczyć, sprawdzić i przy okazji Wam się pokazuję. Więc Same ocencie, dajcie znać. Mi się podoba, włosów jest dużo, zawsze można później na drugi dzień sobie związać w kitkę czy coś takiego. Włoski są w ogóle niezniszczone, mięciutkie, fajne. I jeszcze na końcówki dodałam mój ulubiony, ja go kocham dziewczyny, jest drogi, bo dałam za niego 4 dychy, ale ten Moroccan Oil to po prostu jest coś świetnego. To jest w szklanej buteleczce, ja go kupuję na Notino, pojemność 125 ml i to jest z tej firmy Moroccan Oil, tak? No, na pewno znacie tą firmę i ja muszę pamiętać, żeby nie wyrzucić z tą pompką, bo ja już kiedyś tak zrobiłam i miałam bigos, jak ja to mówię, bo musiałam od nowa kupować oddzielnie pompkę i oddzielnie to, wiecie, że szklane opakowanie, bo nie sprzedają teraz właśnie. Nie widziałam na Notino z atomizerem, więc to tyle. Będę się z Wami łączyć później. Dziewczyny, już jestem w kuchni, więc chciałam Wam pokazać taki druszlak, czy durszlak, nie, durszlak się mówi. Mam nadzieję, że dobrze mówię. Kupiliśmy w Aldiku. Zobaczcie, jak się fajnie prezentuje, tak wygląda. Tutaj ma też takie nóżki i kurczę, nagrywam telefonem i nie mogę tak otworzyć. Może mi się uda? O, oczywiście, że się uda. Raz, dwa, trzy, szybkie rozwalenie. I zobaczcie, jaki świetny. I on mi bardzo zależało, widzicie, tutaj się tak rozchodzi, żeby włożyć go do zlewu i fajne ma nóżki, bo ja mam taki okrągły i tamten to w ogóle nawet nie mogę nic powiesić, muszę zawsze jakąś miskę coś podkładać, a ten jest fajny. Kurde, bardzo ładny i tak fajnie będzie wyglądał w zlewie. <clears throat> Przechodząc do jedzenia, do airfryera, no i znowu robię, widzicie, tak się już nakręciłam, tak się wkręciłam. Kroję tutaj, mam serek halloumi i właśnie kroję sobie go na pół i jeszcze na pół, na takie większe połowy. Nie wiem, mam 3 opakowania, więc chyba wszystko tutaj ułożę i zrobię z tego taki grillowany halloumi. Do tego mam jeszcze... Do tego mam taką sałatkę, właśnie miks tych sałatek. Tutaj resztka, ale to wszystko zużyję. I tutaj jeszcze sobie zużyję papryczki do tego, więc będzie pysznie. Kochani, tutaj tak się prezentuje halloumi wyjęty z tego, z airfryera, ale pychota. Tak właśnie chciałam, żeby wyszedł. Mega <laughs> smacznego, ale się jaram. <laughs> Dziewczyny, tak sobie pomyślałam, że skoro dzisiaj nie mam cały dzień makijażu, ja zrobię sobie oklejanie twarzy taśmami kinezjo. Tutaj mam taśmy do oczu i do twarzy. Tniemy na paseczki tak jak chcemy i może pierwsze będę robiła sobie na właśnie tutaj moje zmarszczki. O, widzicie, jak to pięknie wygląda? No i mam tutaj dwa kawałeczki, już sobie powycinałam. Odrywam taśmę. Moje paznokcie, ludzie. I robimy takie coś. Odrywamy. Tu sobie łapiemy gdzieś w połowie czoła. Odmierzamy sobie tak. Tu trzymamy do góry, ciągniemy w górę. Odklejamy sobie taśmy. No właśnie, nie widzę nic. O, widzę, widzę. Nie, no może zacznę, wiecie co, od tej. Od lewej odklejamy taśmę i przyklejamy. I podciągamy, nie naciągamy zbyt mocno, tylko tak o, wiecie, w sam raz, jak ja to mówię. O, i coś takiego wyszedł, taki bobek. I teraz zrobimy drugiego bobka. Tylko pamiętajcie, że ten początek taśmy tu u góry ciągniemy w górę. To jest bardzo istotne. Już Wam pokazuję. I tu leciutko naciągamy i tak. Tego bobka nie powinno tu być, ale trudno, dziewczyny, niech już będzie tak. Zawsze sobie urywamy tą górę od bazy. I tutaj robimy to samo, przyklejamy sobie na długości, odmierzamy tak troszeczkę wyżej minimalnie. Tu przyklejamy, odklejamy dół. O, widzicie, bo ja nie mam paznokci, to wszystko dlatego. I przyklejamy, tu podciągamy sobie w górę cały czas. O, widzicie, tak jak Wam pokazuję, w górę. I tu naciągamy i przyklejamy. Proszę bardzo. Jest jedno, pięknie. Tutaj trzymamy w górze i tu puszczamy i podnosimy i robimy sobie tak. No, super.
Takie uczucie, jakby Was ciągnęło w górę, w górę. I będziemy robić na zmarszczki. Ja już mam tutaj pocięte tak nierówno, ale najważniejsze, że są pocięte. I będziemy robić na kurze łapki, jak to się mówi. U mnie tutaj tak pięknie widać. O, widzicie? Jakie mam piękne kurze łapki. To wszystko od tego, że za dużo się śmieję. <laughs> Dobra, i jak to aplikujemy? Rozszerzamy sobie delikatnie i aplikujemy. Nie tak za blisko. Bierzemy tu i ciągniemy, dotykamy i leciutko napinamy. Nie za mocno. Żeby tu nie było takie, wiecie, bardzo mocne napięcie. Dobra, urywamy. Przyklejamy niezbyt blisko tutaj właśnie tak oka. Odklejamy, ale mam tu problem z tym odklejaniem. A mam. I trzymamy w punkcie i leciutko na dół. O, widzicie takie leciutkie napięcie? Bo ja to widzę. Chyba za mało tego ucięłam, tych, ale to nic. Sobie tu odegnę, żeby nie było problemu. No i jedziemy tu. Cyk. I znowu oklejanie. O, teraz wyglądam jak jakaś maska. I jedziemy z tematem dalej. Tu jest mniej, więc sobie pojadę na dół. O, coś takiego tu. Łapiemy tu paluszkiem, ściągamy, trzymamy i leciutko podciągamy tak. O. I znowu kolejna. Łapiemy, podginamy, ściągamy, przytrzymujemy i naciągamy. Tu się coś rozeszło, nie wiem. I znowu. Dzisiaj trochę zabawy jest. Trzymamy.
O matko, trzymamy, zdejmujemy, trzymamy paluszkiem i robimy tak. Super. I tak to wygląda, tak będę chodzić od pół godziny do godziny. Polecam Wam serdecznie, dziewczyny.